Siema, witajcie u Leszcza. Obiecałem wam w marcu zawody i słowa jak zawsze dotrzymam. Zanim to nastąpi, dostałem ostatnio ciekawą wiadomość.
Okularki przystojności.
Jedyny, niepowtarzalny.
Siema Leszczu, z tej strony Raftor z kanału Enduro Concept Garage. Ostatnio natknąłem się na twój materiał, w którym powiedziałeś, że niezależnie od tego, czy ktoś kiedykolwiek strzelał, czy nie strzelał, czy ma pozwolenie na broń, czy nie ma, to może sobie przyjechać na zawody, wziąć w nich udział i postrzelać. I tu cię zaskoczę, bo postanowiłem to sprawdzić. Więc spodziewaj się mnie. Wsiadam na motocykl i co? Widzimy się niebawem.
Strzelać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak to komu wychodzi. I właśnie dojeżdżam do Leszcza, ale aby tu dojechać, musiałem minąć Leszno i skręcić obok starej leszczyny, którą posadził pan Leszek. A teraz bez zbędnej zwłoki bierzemy dupy w troki i jedziemy na zawody.
Oczywiście nie pojechałbym na żadne zawody bez okularków zwycięstwa.
Pytanie tylko.
No.
Jak załaduję, to u ciebie wystarczy, nie trzeba robić tak, tylko wystarczy to naciągnąć?
Obojętnie, albo tak, albo tak.
Okej.
Załaduj jak coś, ja tu stoję obok, to ci wszystko powiem. I na spokojnie, masz czas, nigdzie się nie śpieszy, nikt cię nie goni, także wiesz, na luzaku zrób, nie? I pociągnij zamek trochę do tyłu, on spadnie. I jest załadowany, no.
PCZ. No.
10, 9, 9, 8, 8. Szóstka jedna.
Dawaj, Daro, pierwszy lecisz.
Ja pierwszy?
Tak.
Dwa.
Pusto, pusto, super. Zynka.
5 do magazynka i przeładuję i już będzie w komorze.
No, dokładnie.
Znaczy przeładuję tak.
Zamkiem, no. Wal, wal, wal! Coś już będzie gotowego? No to się coś robi, to 2 minutki poczekamy i będzie gites. Tak. Ale fajnie ciepło tu przynajmniej, super. To się nazywa miłość od pierwszej kiełbasy.
No dobry jest leser, dobry.
Brawo dla Leszcza!
Brawo dla Leszcza.
Jakoś tak wyszło. Nikt mi nie wmówi, że okularki zwycięstwa nie przynoszą sukcesów.
No i co? Przejechałem się na Dolny Śląsk. Leszczu był przygotowany, pojechaliśmy na zawody. Pierwszy raz w ogóle, słuchajcie, strzelałem z kałacha. Pierwszy raz w życiu trzymałem tego kałacha. Pierwszy raz w życiu strzelałem z dziewiątki. I to wcale nie jest prawda, że dziewiątka kopie, albo że kałach się tak rzuca, jak zarzynana świnia.
W moich rękach i w moim przekonaniu nie taki diabeł straszny, jak go malują. A co do samych zawodów, to czy mi się podobało, czy mi się nie podobało, nad tym się jeszcze muszę zastanowić. Natomiast atmosfera na zawodach była bardzo fajna. Nikt się nie sadził, nie było żadnych osób typu co to nie ja, ja jestem Rambo. Najbardziej ciekaw jestem wyników, bo jak mówię, pierwszy raz w ogóle trzymałem coś takiego w swoich rękach, więc konkurowałem z ludźmi, którzy mają już jakieś doświadczenie w tej materii. No wyniki gdzieś tam będą dostępne za jakiś czas na stronie internetowej. Natomiast co do samego faktu, to rzeczywiście taka osoba jak ja, która nigdy wcześniej nie strzelała, może sobie jechać na zawody, zapisać się i w tych zawodach wziąć udział. Także bardzo fajny weekend, miło spędzony czas. No i wiadomo.
Kiełbasa bez limitu.
Bawiłem się wybornie, to był super weekend. Dzięki, Raftor, fajnie, że wpadłeś. Na pewno się jeszcze spotkamy i powtórzymy to. Wyniki z zawodów, jak tylko się pojawią, dodam pod filmem w opisie. I bywajcie!
A, byłbym zapomniał.
Subskrybuj kanał Leszcza, bo cię znajdę.